Good.
Cut them.
Ale, ale karpiole. Takie karpiole miałem na stawach. Wybraliśmy się w takie miejsce, gdzieś to już jest poza tym miastem. No jest małe miasteczko. Małe miasteczko. Drop off. Tutaj się wystawia klientów. I tutaj jest Gubung makan. A co to jest? Te Gubung makan zaraz się dowiem. Miasto Solo, tak? Makan to jest jedzenie, a Gubung to jest prawdopodobnie jakieś jedzenie z tutejszych, tutejsze, tutejsze jedzenie, ale zaraz się dowiemy. Oczywiście, ale tu fajny przewiew, rybki. Gustus. <laughs> Się wygłupia się. O, tilapie. Oj, to wygląda tak ładnie z bambusa porobione, to wszystko widzicie. Tam są jakieś kantor, to te kantor to jest tam, gdzie mają tego, tam są toalety, tam jest kantor. Kantor to jest tak jak u nas kantorek się mówi, że tam do kantorka zaniosłem jakieś tam pierdoły, nie? To jest taki, taki bajzlownik. Taki stawek. Fajnie. Hello. A? Z akwarium. Nie widać tutaj tych ryb. Światło się odbija. Takie wielkie. Takie wielkie te iglonojad tu jest przylepione, ale też go nie widać. Bo jest tilapia taka ładna, skóry tu widać, widzicie? Jeszcze jej nie zjedliśmy. Tu jest kasa, krupuk. Oczywiście tu jest taka wielka sala. Jest taka wielka sala. Oj, za tak dużo tego. Jest taka wielka sala i tam też jest stawek, pełno ludzi, takie bungalowy. A oni gdzieś pędzą tam. A ja jakbym przyszedł tędy, to może tam trafię, nie? Zaraz zresztą, jak nie trafię, to przejdę. Tak czy inaczej przejdę i zobaczę. Przejdę i zobaczę. Tutaj śpiewają. O, o, Boney M. Muzyka na żywo. Tutaj jest dla V I P ów, jak mają taką jakąś imprezę. To może tutaj jest dla V I P ów, jak mają imprezę. Tam karmią rybki. Ojej, coś dla mnie. A my idziemy dalej tam. Tam widzę, że tam ich ciągną. Teraz nie wiem, czy jak przejdę w, czy przejdę w koło. Jakbym poszedł w tą stronę w koło, to może bym przeszedł.
Tutaj jest trawa, nie można chodzić, by trzeba było iść około. Ale ja jako Polak przejdę im po trawie. Dobra, przeszedłem po trawie. Tutaj też mają jakieś tu bar, można sobie kupić. Kupić coś, a tu są takie bungalowy na wodzie. Tu można sobie popływać takimi, takimi, nie? Woda zielona jak w lipcu na stawach. Jak w lipcu na stawach. Tam widzicie, karmią, siedzą i sobie rzucają i tam karpiki. Karpiki pewno tam przylatują, nie? Na żerowisko. Zaraz pójdę zobaczyć. To wszystko bambusiaste. Z bambusa chłopaki odpoczywają. Widzicie takie bungalow nad wodą. Oni, gdzie są moi? Tam. Tam ich zapakowali. Zaraz rozdadzą menu, a ja sobie przejdę w koło i, i pokażę. Hello. Tutaj można sobie... A dla V I P-ów. Tam jest dla V I P-ów. Tam jest dla V I P-ów. Tutaj jest dla normalnych. Hello. Taka, takie, tutaj są takie... Tutaj jest taki kantorek, widzicie, że jak zabraknie czegoś, szklanek czy czegoś, to moż, można podać, nie? Żeby nie latać aż stamtąd, to można wziąć stąd. Znaczy pani poda. Oczywiście musola, żeby się pomodlić. O, tam jest cała familia. Tu są takie na łódce można sobie siedzieć, zobaczcie. Tutaj można sobie usiąść na łódce, tak. Widzicie, tu są takie łódki i na tej łódce można sobie usiąść. Fajne to wymyślone, nie? Siedzisz sobie na łódce, tutaj tak w kucki, jak chcesz siedzieć w kucki. Tutaj jak chcesz sobie tak siedzieć normalnie, dla białasów poduszki pod dupę, jakieś karpie się spławiają. Jakieś karpie się spławiają, no i widzicie, jakieś takie fajne miejsce znowu się znalazło, no nie? Dobra, za chwilę się widzimy. Za chwilę się, za chwilę się pod-, włączę z powrotem, tylko muszę włączyć i wyłączyć kamerkę. Dobra, już jestem z powrotem. Jestem z powrotem, e, włączam i wyłączam, bo coś mi się zaczyna psuć i ona mi sama przybliża, oddala i zaczyna się psuć, trzeba szykować się do czegoś, coś przymierzyć się, coś nowego kupić. A tam siedzi cała, cała familia, zaraz ich przybliżymy. Sobie siedzą tam w tym domku. O, kiwają. Tam taka pani już czeka z tyłu. Czeka, co tam będziemy, będzie zamawiane.
Dobra, zaraz się tam do nich. Nie wiem, czy tu można wchodzić, jeżeli... No bo widzicie z tym... Tutaj jest Terima kasih. Dzień dobry. Czy może... Aha. No. Bo tutaj widzę, że mają dla tych... A to jest dla e, gości niespecjalnych, tylko to jest dla e, stałych klientów. Tutaj też mają, mają kartę stałego klienta, jeżeli macie. Bynajmniej tak mi się wydaje, bo widzę, że napisy są, że memberni. E, aha, nie, że to nie są, że to nie są dla, dla membersów i dla osób specjalnych, czyli dla V I P-ów mają tamte klimatyzowane. A jakby chciał V I P sobie usiąść tutaj, to sobie prawdopodobnie bez problemu może usiąść. Tutaj widzimy tilapia pstra. No, a tutaj coś tu się wynurza. Co tu się wynurza? Też tilapia czy to karpie? Bo z góry nie widać karpie. A zaraz będziemy, posypiemy im chleba. Albo ryżu im posypiemy, bo na chleb, na chleb tutaj nie biorą. Jedynie na ryż. Ale chodzą. Tak sobie wziął i sobie wędkę tak zarzucił, nie? Tilapie takie wielkie. Są tilapie takie wielkie, tutaj już czekamy na ten, będziemy sobie zaraz zamawiać. Tam coś zamawia. Ja idę coś zamówić, powiem co chcę. Bo tutaj widzicie, macie taki kantorek i tutaj są e, komputery, tu można prawdopodobnie dostajesz rachunek, talerze tu są. Ja idę zamówić, tam są toalety, żeby nie trzeba było gdzieś uciekać. No to jest karp tutaj. Na sto procent. Te karpie tu mają raj. Nic, nikt ich nie gania, nikt ich nie chce zjeść. Tutaj zraszacze podlewają wodę, ale też dzięki temu, że tutaj zraszają, to, to jest temperaturę troszkę otoczenia obniżają. No i tam jest takie ładne, ale tam pójdziemy za chwilę, tylko zamówię, bo będzie za długo trwało, nie? Dobra, zaraz podamy. Idę zobaczyć, co tam można zjeść. Flaczki trzeba zostawić. A, tu jest plac, plac zabaw dla dzieci. Taki prymitywny, ale dzieci mają zabawę lepszą niż tutaj paplać się w tej wodzie, nie?
Ini makanan nih. Ini makanan nih.
No.
Ini makanan nih.
No i tutaj pani przyszła, bierze zamówienie. Zobaczymy, co to jest do zjedzenia.
Goreng itu goreng tepung.
Muzyczka to taka, a tutaj zobaczcie, przyniesie nam granulat, a to jest akurat granulat karpiowy, a nie pstrągowy. Widzę, widzę po kolorze. Widzę po kolorze. To jest chyba dwójka, dwójka. No i tutaj karmimy rybki, widzicie?
Itu nggak digoreng kan, Mbak? Enggak.
See?
Ada ada apa kuwi?
Ale karpiki. Uuu.
Gurame anu ikan mas.
Patrzcie, jakie karpiolki. Yeah, I can swim in. No. Ale karpiole, nie? Tutaj by sobie siedział, to sobie jadł i sobie karpiki łowił, nie? To zobaczcie.
Uh, sing gede.
Niezła zabawa, nie?
Kok sing gede?
Ale wyżarte, ale małe też są widać. A i tilapie są. Tilapie, karpie. Tilapie i karpie, bo są najbardziej wytrzymałe tutaj. Nieźle, nie?
Satu aja tapi di eh, satu lagi Mbak di take away.
<laughs> No mają, mają chłopaki zabawę. A ja sobie lubię patrzeć na takie rybki. Ja bym sobie mógł tutaj pracować. No znaczy pracować nie, bo nie byłoby tego, nie byłoby tego uczucia relaksu, jakbym tutaj pracował. Bym musiał obchodzić te ryby, zajmować się nimi, bla, bla, bla. Tak usiąść, usiąść, popatrzeć takimi dziobami. Elegancko. Dobra, czas, czas, e, czas usiąść, odpocząć, poczekać na jedzonko. Zobaczcie, jak jadą na drugim. Tutaj one cały czas są głodne, te karpie, nie? Cały czas są głodne, zobaczcie, jeden na drugiego wyskakuje. No, ta woda ma temperaturę ze trzydzieści stopni, jak nie lepiej. Także
Iya, anu nek kulitnya ada yang rusak.
niezła zabawa. Chodzą jak takie, jak pływają jak takie uboty, tylko czekają, gdzie im co rzucą.
Lu anak yang sakit, anak yang sakit lo, belum belum
Oh,
Mas diambil sendiri.
right?
Wah, anak yang renang rene kae.
Give them food.
Tak?
Alif, kesini nang.
Mm.
Makane kan ono mentono mentono.
No. Mm.
Ini
Dobra. No. No.
kae kae.
Good.
Catch them.
Ale, ale karpiole. Takie karpiole miałem na stawach.
Dari ki jegur rono ya. Jabang bayi. Kita ning anu ne nilane ke kungkungane.
Habis kongkong Ever mam.
Hey, baby, Binko. I have... Hmm? Tak Binko się bawi teraz z rybami. Ona pojedynczo karmi. Do dzióbka im, do dzióbka im wrzuca pojedyncze te. Widzicie? Karmi je z ręki.
Kene kene kene.
<laughs>
Awas lo adiknya kok.
Widzicie? Pojedynczo wrzuca im do, do dzióbków. Nieźle, nie? No ale przynajmniej jakaś atrakcja. Tam też, tam też już są karmione. No bynajmniej ludzie się bawią, im nakarmią, a tym bardziej tą paszę mają za darmo, bo, bo za, za te granulaty oczywiście trzeba zapłacić, nie? Za granulat trzeba zapłacić, zapłacić za granulat i oni sobie więcej jak kupią cały worek i oni mają, ryby mają jedzenie i tego, a oni mają, ludzie radochę, a oni mają rody. <laughs> No, a tak to ładnie wygląda. Tak to ładnie wygląda tutaj. Tam jeszcze obiecałem wam, że tam pójdziemy zobaczyć, ale to za chwileczkę. Dobra, jesteśmy trochę w innej części. Tam są te łódki, co ja wam wcześniej pokazywałem. Tutaj przez zamówienie się składają, zamówienie składają przez e, krótkofalówkę, no, ale mają też system komputerowy i prawdopodobnie, no nie, nie krótkofalówką, ale tym systemem, systemem komputerowym, systemem komputerowym e, są, są przesyłane, tak jak czekony macie w restauracji, że wprowadza w system, wprowadza w system. A i tutaj jest I tutaj jest następna taka większa na większe imprezy, widzicie, taka większa, większa sala na większą imprezę. Oni się tak na mnie patrzyli, bo ja w sandałach wlazłem na to, a tu się wchodzi bez butów, nie? No, a to widać, że chyba była impreza, bo... Tak, oczywiście idziemy sprawdzić, jaki tu jest kibelek. Tutaj jest miejscówka i teraz tutaj mają taką elegancką restaurację i zrobić przy restauracji plac zabaw dla dzieci. Tu by, oni by mieli klientów i ja bym miał klientów. Przynajmniej tak myślę. O, jaka jaszczura ładna. Ach, pan jaszczur. Pan jaszczurek. Może. Poszła się schłodzić albo napić. A ja idę siuśnąć. Kibelek elegancki. Pol. Kupę można normalnie robić. Normalnie można się załatwić. Także to mi się podoba. Tylko że papieru nie ma, nie? Był, ale się wybył. Nie wiem, skąd jest ta woda, ale jest gorąco normalnie. Patrzcie, znalazłem kolegę.
Kolega Tomkat. A, widzicie? Tutaj też mają tomkat. No, kibelek jest. Kibelek jest w porządku. Jest klasa. Klasa kibelek. Tam, ma, tam jest jakiś zakład. Jakaś dziwna budowla, jakiś zakład. Kwiatuszki takie w Polsce mieliśmy. Widziałem. Nie pamiętam tych nazw, tych kwiatów, ale... Dobra, odpychamy się i czekamy za jedzenie. Pozdrawiam was serdecznie. Tutaj taka zieleń, to piękne te, nie? Tak wyglądają jak nasze sosny te e, długoigłowe. Dobra, pozdrawiam was serdecznie i nakręcimy dopiero jak, jak ten. Jak przyniosą jedzonko, to wam pokażę, co było pozamawiane. Zobaczcie, jak wygląda. Jak wyglądają jedzonko. Wyglądają jedzonko, jak wygląda, widzicie? O, o, the nice.
Oh, sik urung-urung.
Cała taka tilapia, ta co tu pływa w stawie.
Kayak ditama, ditama. Eh, Dit,
Kraby. Kraby to jest...
Benika wis tak cecep anune
To jest a crab and squid.
Piting. Not squid.
What is that?
Uh, onion.
A, onion. Krabiki.
Terus dibalik anu sedotane.
Patrzcie, jakie jedzenie indonezyjskie jest. Świeże, prosto ze stawu, a tutaj jest tutaj się szpinak.
Iki sing anu, sing manis sing endi iki?
Capcaj?
Sing manis.
Capcaj. Oczywiście.
Kuwi koyo sing manis kuwi.
Więcej jedzonka przyjdzie zaraz.
Ora incipen ora apa-apa, incipen ora apa-apa.
No i chili. And this one is what?
Squid.
No, to jest squid.
Oh ya.
To jest squid. Tam jest taka salmonia.
Lodeh salmonnya ya.
No, tu są żeberka. So ribs for you?
Rib for mom.
Oh, for mom. No rib. <laughs> Ryżyk oczywiście.
Iki Mas tawar. Tawar. This is yours, baby.
No money?
Amin amin.
I czekamy po więcej. Co teraz się dzieje?
Can wait.
Tutaj dos-, dostaliśmy, dostaliśmy teraz salmona. I tutaj dostaliśmy taką zupę. I, i takie małe, i takie małe lodeh, to jest soup.
So, uh, lodeh. This is lodeh. Mm. Yeah. Spicy soup with coconut.
Zupa nazywa się lodeh. Spicy soup coconut. Czyli tutaj macie to fasolkę, macie tą.
Aku jaluk nila.
What is the green?
Uh, green bean.
No, no, the green. This green is special.
This one kayot.
Yes. Kajot?
Telu.
I to jest taka zupa do, taka zupa do łososia. I tutaj dostajemy takiego łososia, tylko też ten łosoś jest z, z deep fryera. Mamy taką małą miseczkę.
Iki apa sih?
Widzicie? I teraz te małe, z tej małej miseczki bierze się zupę, wlewa się zupę i do tego wrzuca się tego salmona.
Lodeh. Salmon.
Salmon. No, także można sobie tak podjadać.
No, widzicie?
Cumi kali.
Wszyscy wcinają zadowoleni.
Lamun ya. Cumi Cumi apa nilan?
Kata bisa ngadeg kono dhewe, aku nggak tahu mau ngapain dia.
Entek no. Nyanya, kono kono.
Także little portion of soup sobie zaraz przygotujemy.
Mak men.
Tutaj jeszcze zrobię wam rzut, rzut oka z tej strony na ten cały ośrodek. My już po żerowisku, już pożerowane, tak to fajnie te łódeczki tu wyglądają. Fajna zatoka, słońce powoli, powoli chyli się ku zachodowi. Te bananowce. No, dosyć tak przyjemnie tutaj jest posiedzieć, wiecie. Z tego, co możecie zobaczyć, jakbyście byli gdzieś tu w pobliżu. W pobliżu, to możecie tutaj po prostu wjechać. Wjechać i zobaczyć, o co tutaj chodzi. Przejdziemy się jeszcze kawałek dalej tutaj. A tutaj widzicie, jest ogrodzone siatką. Tam jest mnich spustowy, albo jak dla tych, co nie wiedzą, to jest rura, którą spuszcza się wodę ze stawu. Tutaj jest ogrodzone, żeby pewno te duże ryby nie, nie wpłynęły tutaj, bo tutaj widzę są te mniejsze, się przedostały, bo na pewno dziury są. No i tutaj się spuszcza, tym się spuszcza wodę z tego stawu, tym, tym. A tutaj to, to, to nie wiem, co to jest. Wyglądają jak jakieś kiedyś Black Pearl. Ale to, to nie wiem, co to jest. Nie, nie będę wam tu ściemniał, że wiem, bo nie wiem. Tu ma jakiś komin? Nie ma komina. Black Pearl może to jest jakaś, jakieś ten e, tutejsza, tutejsza większa atrakcja. Nie mam pojęcia. Ktoś wie, ktoś wie, to może napisać, ale bardzo przyjemne teraz. Ojej. I tak tutaj wygląda tutaj z, z tej strony. Pozdrawiam was serdecznie z tego miejsca i jedziemy dalej ku nowej przygodzie. Trzymajcie się ciepło. Hej. No i mamy korek. Gościu tutaj już próbuje na styk, na styk tutaj wjechać. Nie wiem, który raz. Setny raz, ale za którymś razem mu się uda, nie? Za którymś razem wykręci. I zrobił korek na parę kilometrów. A chyba mu się nie udało. Bo tutaj jest krawężnik taki, widzicie, i on przez ten krawężnik nie może przejechać. Bo nie było krawężnika, to by to szybko, szybko zrobił, ale tak to...
Ora iso nek iki, Mbak. Pintar-pinter kok ngopo barang mentok pisan.
Tak to będzie sobie... Patrz, chyba wyjeżdża stąd teraz.
Lah gak selo cedak anu.
Ale wymyślił, nie? Że tyłem wjedzie. Masakra. Później powiem wam, ile to trwało.
Ora iki balik.
twenty minutes later. dwadzieścia minut później pojechał do przodu i teraz będzie, będzie wcofywał. Zobaczymy, czy mu się, się uda ta sztuka. No, no nie jest to za bardzo możliwe, no, żeby on tutaj wjechał tak w ten sposób.
Heeh, gak main liwat.
No to wszystko jest możliwe, ale to mu zajmie. No jak taką długo, ile to ono ma? dwanaście metrów?
Kena nih gue.
dwanaście metrów, no już, już lepiej, już lepiej, ale...
Iki mandek di kanan meneh.
Ale długie, ale drugie dwadzieścia minut, nie?
Lele mobil.
Pamiętajcie, to jest Azja, tutaj się czas nie liczy drogi w kilometrach. O, prawie, w kilometrach, tylko w godzinach.
Kanan, kanan.
My jedziemy sto kilometrów przez dwie godziny, nie? Także musicie to zawsze brać taką poprawkę na to.